Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Chciałem w punkcie pierwszym otworzyć nadzwyczajne posiedzenie Rady Miejskiej zwołane na wniosek pana burmistrza. Stwierdzam, że według listy obecności w dzisiejszych obradach uczestniczy 15 radnych. Serdecznie witam Państwa radnych, witam pana burmistrza, panią sekretarz i panią skarbnik. Witam również członka zarządu powiatu płońskiego, pana Artura Adamskiego. Bardzo serdecznie witam. Stwierdzam, że wobec obecności 15 radnych stwierdzam też kworum władne do podejmowania prawomocnych uchwał. Plan dzisiejszej sesji otrzymaliście Państwo na piśmie, w związku z tym, że sesja ma charakter nadzwyczajny, nie przewidujemy jakichś zmian w programie. Bardzo proszę, będziemy się trzymali określonego porządku. Bardzo proszę pana burmistrza, jeżeli też można, to w trybie takim nadzwyczajnym, proszę może na siedząco i z miejsca, a jeżeli pan burmistrz woli, to bardzo proszę o złożenie sprawozdania jednostki stanowiącej samorządu gminnego.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Państwo Radni, ta sesja jest nadzwyczajna, ale też w nadzwyczajnym czasie, bo takiego czasu chyba nikt z nas nie pamięta. Myślę, że i nasi rodzice nie pamiętają takiego czasu, kiedy mieszkańcy jedni na drugich muszą uważać, muszą się obawiać wzajemnie siebie i izolować się, ale przyszedł taki czas, kiedy trzeba to zrobić, trzeba pamiętać o tym, co dzieje się wokół. Polska jak na razie, mimo że dość doświadczona wirusem, to jak do tej pory nie jesteśmy na takim etapie, jak są Włochy, czy wcześniej były Chiny, czy inne kraje, ale właśnie po to, żeby tak u nas nie było, o ile to jest możliwe, wprowadzamy państwo, rząd polski, my tutaj na miejscu wprowadzamy różnego rodzaju ograniczenia i różnego rodzaju nakazy, których powinniśmy słuchać, których powinniśmy przestrzegać, ale one służą temu, żeby ta epidemia się zmniejszała, żeby wzajemnie się nie zarażać, żeby być bezpiecznie. A pamiętajmy, że będziemy wtedy bezpieczni, gdy nie będziemy mieli kontaktów dużych z dużą ilością osób, gdyż wtedy tak naprawdę izolacja to jest w tej chwili jedyna gwarancja tego, żeby nie zachorować. I wszystkie te rzeczy, które dzieją się w samorządzie miasta, ale też w całej Polsce, tak naprawdę w ostatnim czasie zmierzają do tego, żeby jak najbardziej zmniejszyć możliwość roznoszenia się koronawirusa. I my też do tego się przyłączyliśmy. Z tego powodu nastąpiły ograniczenia w działalności Urzędu Miejskiego, w działalności szkół, w działalności tutaj Miejskiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji. Wszystko to ma na celu, żebyśmy byli możliwie bezpieczni, żeby u nas nie było tyle ofiar, ile jest gdzie indziej. Czy to się uda? Nie wiem, ale musimy wszyscy zrobić wszystko, co tylko możliwe, żeby nie dopuścić do tego, żeby przestrzegać tych zaleceń, bo to jest jedyna droga. To nie jest łatwy czas, dlatego że my też otrzymujemy codziennie, może teraz czasem ich jest więcej, czasem mniej, różnego rodzaju informacje, ale też polecenia od wojewody mazowieckiego, które wykonujemy. Tutaj bardzo zaangażowany w tym jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, pracownicy urzędu. My również staramy się ze swej strony, ja osobiście także się w to angażuję, żeby informować ludzi, prosić o to, żeby zachowywali odległość, że to nie jest zabawa, to jest naprawdę bardzo poważna sprawa. A ważne jest to nie tylko dla nas tutaj siedzących, ale szczególnie dla tych ludzi, którzy w naszych domach, w naszych rodzinach są chorzy, są po terapiach nowotworowych, antynowotworowych, po leczeniach ze schorzeniami, bo tak naprawdę podchodząc do tego beztrosko możemy niestety ich zabić. I aby do tego nie dopuścić, przestrzegajmy właśnie te hasło, które teraz jest tak ważne. Zostań w domu, nie wychodź niepotrzebnie, a już od jutra zgodnie z poleceniami rządu to będzie tak naprawdę nakaz, żeby w domu pozostawać. I tutaj bardzo bym do Państwa apelował o to, żeby po pierwsze go przestrzegać, a po drugie też zwracać na to uwagę, informować rodziny, informować mieszkańców, ale też zwracam się do wszystkich mieszkańców, którzy nas słuchają, żeby jak najbardziej możliwie dokładnie przestrzegać tych wszystkich zaleceń. To te zalecenia to nie tylko nie wychodź z domu, ale jak już wyjdziesz, to staraj się nie być w tłumie, staraj się być z daleka od innych, nie tłocz się, przestrzegaj higieny, myj ręce, tak? To wszystko, co możemy robić, żeby zapobiegać. I tak naprawdę na dziś to jest chyba najważniejsze zadanie nas wszystkich, zarówno moje, urzędu, jak i wszystkich państwa, żeby te zalecenia wykonywać i wspólnie walczyć o to, żeby ta epidemia koronawirusa zmniejszała się. Ja ze swej strony deklaruję, że zrobię oczywiście wszystko, co możliwe, żeby służby miejskie w tym pomagały, żeby odpowiadały na potrzeby mieszkańców. Tutaj jest duża też pomoc ze strony Ochotniczej Straży Pożarnej w Raciążu, która także się zaangażowała, czy to pomagając, proponując pomoc mieszkańcom starszym, którzy nie mogą sami robić zakupów, dla których to wyjście jest właśnie zagrożeniem. Mogą się Państwo kontaktować z Ochotniczą Strażą Pożarną, są podane numery, czy to na stronach straży.
Możecie się kontaktować Państwo z sekretariatem Urzędu Miejskiego, z Urzędem Miejskim, ale również z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej i wszystkie te służby będą starały się pomóc, będą robiły to, co możliwe. Na razie, co też bardzo ważne, do tej pory w powiecie płońskim nie stwierdzono żadnego przypadku koronawirusa, ale to jest, tak jak się wydaje, może być to kwestia czasu, kiedy takie przypadki będą. Dlatego nigdy nie wiemy, kto, gdzie, w jaki sposób, gdzie był, więc uważajmy wzajemnie na siebie. I jeszcze chciałbym się zwrócić też do Państwa, bo codziennie dostaję i SMS-y, ale też informacje, czy to na komunikatorach, czy w inny sposób, że przyjeżdżają mieszkańcy Raciąża z zagranicy, którzy, bo to sprawdzałem nawet dzisiaj, nie są zarejestrowani, że przekroczyli granicę, więc mogli to zrobić dzień wcześniej przed wprowadzeniem nakazu lub w jakiś sposób udało im się przekroczyć granicę i mieszkańcy zgłaszają, że zdarza się tak, że nie przestrzegają kwarantanny, bo nikt na nich takiego obowiązku nie nałożył. Więc ja bardzo apeluję o to, że obowiązek to jest jedna rzecz, ale też jakby rozum własny też jest bardzo ważny i naprawdę dbajmy o to, żeby niepotrzebnie nikogo nie narażać, a te osoby, które przyjechały z zewnątrz, powinny poddać się kwarantannie. Jeżeli taka kwarantanna nie została nałożona, a wrócili Państwo z zagranicy w ostatnim czasie, proponuję skontaktować się czy to ze stacją sanitarno-epidemiologiczną w Płońsku, czy też tutaj z nami nawet telefonicznie pokierujemy, co dalej robić, bo to jest ważne, żeby uniknąć tej sytuacji, tak jak mówiłem, powtórzę się, ale to jest istotne, żeby nie było u nas tak, jak jest we Włoszech czy w innych krajach. Teraz tak nie jest i oby tak nie było, czego zarówno sobie, jak i wszystkim Państwu życzę, a w tym trudnym czasie też na bieżąco będę reagował na to, co się dzieje. Będziemy wprowadzali tutaj inne sposoby pracy Urzędu Miasta. Będziemy, jeżeli to konieczne, dzielili urząd na dwie grupy lub trzy, żeby zapewnić ciągłość, żeby nie było tak, że jeżeli niestety by się zdarzyło, że jest zakażenie, wtedy duża część urzędu musi się udać na kwarantannę. Miejmy nadzieję wtedy, że bez chorowania, ale żeby temu zapobiec też pewnie w najbliższych dniach być może będą takie podjęte decyzje, że załoga zostanie podzielona i będziemy pełnić dyżury, a to jest bardzo ważne, szczególnie dla Urzędu Stanu Cywilnego, gdzie wydajemy akty stanu cywilnego, akty urodzin, ale też akty zgonów i tutaj ta ciągłość musi być zagwarantowana i będziemy robić wszystko, żeby taką ciągłość pracy i urzędu, i wszystkich instytucji zagwarantować. Jeżeli by Państwo mieli pytania, bo ja oczywiście mam tutaj całą kartkę tego, co my w ostatnim czasie robiliśmy, ale myślę, że ja to po prostu opublikuję i jeżeli będą Państwo chcieli czy pytali, oczywiście jesteśmy do dyspozycji, macie Państwo telefony Telefon do mnie, czy do pani sekretarz, do pani skarbnik, czy tutaj z panem przewodniczącym, dlatego proszę też o bieżący kontakt, a też ja ze swej strony, tak jak mówię, obiecuję, że będę robił wszystko, żeby tutaj cały czas gwarantować bezpieczeństwo mieszkańców, bo to jest nasze największe w tej chwili zadanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Oczywiście ja też ze swojej strony deklaruję każdą pomoc, jeżeli pan burmistrz tutaj stwierdził, jeżeli by był jakiś kłopot z kontaktem, bardzo proszę dzwonić. Myślę, że my wszyscy jako radni wybrani przez mieszkańców miasta, no w tym ciężkim czasie, w którym się znaleźliśmy, musimy działać trochę inaczej i reagować na wszystko. Bardzo serdecznie, panie burmistrzu, dziękuję za to, co pan robi i też strażakom. Wczorajsze i dzisiejsze akcje no, są naprawdę fajne i myślę, że bardzo przydatne. Dziękuję bardzo. W kolejnym punkcie wystąpienie przewodniczących stałych komisji. Bardzo proszę o wystąpienie pana przewodniczącego, pana Artura Adamskiego, Artura Gislera. Przepraszam, Alten.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Pozwolę sobie odczytać protokół z posiedzenia Komisji Rewizyjnej, która miała miejsce w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. W dniu 12 marca Komisja Rewizyjna w składzie pięcioosobowym przeprowadziła kontrolę w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. W posiedzeniu brała udział pani kierownik Elżbieta Kosiorek, która zapoznała nas z istotnymi zagadnieniami ośrodka. W 2019 roku w Ośrodku Pomocy Społecznej było zatrudnionych 29 osób, w placówce wsparcia dziennego Arka 3 osoby i 2 przy realizacji zadania Droga do samodzielności mieszkańców gminy Miasto Raciąż. W 2019 roku na realizację tych zadań wydatkowano kwotę 7 617 481 zł 33 grosze. W tym środki z budżetu państwa to kwota 5 916 868 zł 58 groszy. Zasiłki stałe wypłacono 27 osobom na kwotę 166 940 zł i 7 groszy. Zasiłki okresowe w 2019 roku wypłacono 32 osobom na łączną kwotę 44 895 zł i 68 groszy. Zasiłki docelowe i celowe specjalne wypłacono 101 osobom, w tym 49 osób otrzymało zasiłki celowe specjalne. Na realizację tych zadań wydatkowano kwotę 54 038 zł. W 2019 roku w schronisku dla osób bezdomnych przebywały 3 osoby. Na pokrycie tych kosztów pobytu wydatkowano kwotę 8 867 zł i 88 groszy.
MOPS w Raciążu w 2019 roku realizował program pomocy państwa w zakresie dożywiania. Z tej formy skorzystało 115 uczniów. Wydatkowano na tą kwotę 54 399 zł 30 groszy. Środki z budżetu wojewody to kwota 35 440. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej świadczy usługi opiekuńcze dla osób starszych, schorowanych lub innych z przyczyn wymagających pomocy. Taką formą pomocy objęte było 60 osób. Wśród niematerialnych form pomocy realizowanych w ramach zadań własnych istotną decyzję stanowi praca socjalna. W 2019 roku praca taka skierowana była do 96 rodzin. W 2019 roku dla 341 osób wydano decyzję administracyjną. Z pomocy skorzystało 279 rodzin. Aktualizując przyczyny przeznaczenia pomocy, można stwierdzić, że najczęstszym powodem przyczyn świadczenia były ubóstwo, bezrobocie, długotrwała choroba, niepełnosprawność, alkoholizm oraz przemoc w rodzinie. Rodziny te były objęte opieką asystenta. W 2019 roku MOPS ponosił częściową odpłatność za pobyt 8 dzieci w formie pieczy zastępczej, która wynosiła 197 589 zł 44 grosze. Dopłata miasta wynosiła 20 461 zł 42 grosze. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Raciążu realizował także programy i zadania. Program Dużej Rodziny wydano 69 kart. Z Banku Żywności mieszkańcy otrzymali paczki żywnościowe. Z tej pomocy skorzystało 322 osoby. Świadczenie Dobry Start 300 zł dla ucznia, świadczenie wychowawcze 500+. Pomoc ta była skierowana do 672 dzieci. Stypendia socjalne z pomocy tej skorzystało 72 uczniów, dodatki mieszkaniowe 84 osoby oraz wiele innych. Jeżeli byście Państwo chcieli dokładniejszych informacji, do protokołu będzie dołączony szczegółowy opis. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej <clears throat> współpracuje z wieloma instytucjami na terenie miasta i powiatu, co pomaga realizować wiele ważnych zadań. MOPS realizował także projekty unijne, na które pozyskał znaczne środki pieniężne. Protokół sporządzono w dwóch egzemplarzach i podpisano przez wszystkich członków komisji. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Przechodzimy do punktu dyskusja nad projektami uchwał. Przypominam, że dzisiaj mamy trzy uchwały. Jeżeli państwo radni chcieliby zabrać głos i zadać jakieś pytanie odnośnie projektów uchwał, bardzo proszę o zadawanie takich pytań. Wyjątkowo bardzo proszę o podchodzenie do mikrofonu, żeby można było to też zarejestrować. Bardzo proszę, pani radna Bylińska.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, ja mam takie pytanie z racji wykonywanego przeze mnie zawodu. Mnie najbardziej nurtuje sytuacja szkoły, czyli naszych uczniów z naszego terenu i przede wszystkim wynagrodzeń nauczycieli. Jak ta sytuacja wygląda na dzień dzisiejszy i jakie są plany na przyszłość?
Bardzo proszę, może pan burmistrz tak na bieżąco. Proszę siedzieć, panie burmistrzu. Mamy dzisiaj.
Jeśli chodzi o szkołę, to w tej chwili wiem, że dyrekcja zajmuje się przygotowaniem nauczania zdalnego przez wykorzystanie internetu uczniów i trwają nad tym prace, bo też w tym zakresie zmieniło się rozporządzenie i można to już robić i należy to robić. Natomiast same zajęcia nie odbywają się w tej chwili, natomiast one będą się odbywały zdalnie. Co do formy tego dokładnie, jak to będzie się odbywało, myślę, że to jest teraz przedmiotem pracy dyrekcji szkoły i nauczycieli. Natomiast jeśli chodzi o wynagrodzenie nauczycieli, to tutaj my postąpimy zgodnie z tym, co mówi kodeks pracy i karta nauczyciela, więc pan dyrektor zgodnie z tymi dokumentami przygotuje listy płac, które my potem wykonamy. Natomiast co do, bo wiem, że tutaj przedmiotem jakby rozterek jest, czy nauczyciele będą mieli płatne dodatkowe godziny, czy tylko etat. Są tutaj rozbieżne poglądy. Nasz radca prawny jeszcze się tym nie zajmował, ale my na pewno postąpimy w taki sposób, jaka będzie interpretacja ogólna przyjęta i tutaj ze szkoły miasta, ze strony miasta jakby nie ma takiej intencji, żeby kogokolwiek czy komukolwiek cokolwiek zabierać, dlatego że to jest sytuacja niezawiniona, a teraz te zajęcia no, powinny się też odbywać w sposób zdalny, więc ja stoję na stanowisku takim, że tu trzeba no, literalnie przepisy wypełnić. Czytałem dzisiaj interpretację ze Związku Nauczycielstwa Polskiego. Ta interpretacja jest dość, wydaje się, trafna, natomiast jeszcze też to przekażę naszym prawnikom.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś jeszcze? Bardzo proszę, pan radny Godlewski. Bardzo też proszę o podejście do mikrofonu.
Szanowni Państwo, ja mam pytanie, w szczególności może do pani skarbnik. Czy to te 10 tysięcy, co tam tak lekko nam wpadło, to już tam jest zakwestionowane do czegoś, czy nie? Czy już to przeznaczone jest, tak? Czego?
Remonty dróg.
Aha, a ja już, bo myślałem, że z tego skorzystam, żeby te 10 tysięcy przeznaczyć na ten samochód, na ten dźwig strażacki, co tam jest, no bo to jest też, żeby taki dźwig nie był był popsuty na dzień dzisiejszy, no to jest też to bardzo źle to świadczy o tym.
Znaczy, może ja odpowiem z tego, co, nie wiem, bo ja posługuję się tym, jaką mam informację z PGKM-u. On nie jest popsuty. Natomiast zmieniły się zasady homologacji i teraz szczególne tam weszły przepisy dotyczące... Tak, to pewnie pan Andrzej więcej wie. Natomiast zmieniły się przepisy i teraz trzeba szereg różnego rodzaju badań, jakichś dodatkowych wykonać, żeby z UDT-u dostać homologację na ten dźwig. Także on sprawny jest, natomiast z tego co wiem, to przynajmniej kilkakrotnie tam z tego UDT-u miał ktoś przyjechać i te badania miały być wykonane, ale dokładnie informację mogę panu przedstawić, jakby pan do PGKM-u, bo tak naprawdę to jest w gestii PGKM-u ten samochód, oni się tym zajmują, ale z tego co ja wiem, to tak jak mówię, on nie jest już popsuty, on czeka na homologację w tej chwili jakąś.
Aha, no dobrze, bo do mnie doszły takie wiadomości, że właśnie tam jest popsuta jakaś pompa i nie ma akumulatorów. No a czy tak jest, tego nie wiem, ale to taka była propozycja odnośnie, żeby to przeznaczyć.
To myślę, że panie radny, to są tematy wychodzące poza projekty dzisiejszych uchwał.
Tak, ale liczyłem, że to będzie już w tą uchwałę wzięte, dlaczego by to chciałem.
Może jakoś było to powiązane, ale bardzo bym prosił bardziej konkretnie. Dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję. To o to chodziło tylko.
Bardzo proszę, pan radny Dobrosielski. Bardzo też bym prosił w razie do mikrofonu, panie radny.
Może ja chciałem tutaj właśnie uzupełnić tą wypowiedź pana radnego Godlewskiego. On jest niestety uszkodzony. I to, że nie był w użytku przez ileś tam miesięcy, tam padły zupełnie akumulatory i uszkodzony jest siłownik na ramieniu. Także no, nie wiem, jak PGKM tam działa po prostu i no.
Myślę, że pan radny Godlewski będzie zadowolony, natomiast dalej mówię, nie jest to w temacie, nie jest w temacie.
Ja to sprawdzę, tak, sprawdzę to, bo tak jak mówię, jakiś miesiąc temu mniej więcej miałem informację, że jest wszystko zrobione i że czekają na ten.
Nie, on jest teraz bezużyteczny po prostu.
Dobrze, sprawdzę, to nie powinno tak być.
Bardzo proszę jednak pytania, które by miały jakieś wątpliwości czy uwagi do projektów uchwał podejmowanych dzisiaj. Nie widzę. Zamykam w takim razie dyskusję nad projektami dzisiejszych uchwał. Przejdziemy do punktu głosowania. Tak jak zwykle informuję Państwa radnych, że głosowanie będzie się odbywało za <clears throat> normalny sposób, czyli musimy nacisnąć odpowiedni przycisk i podnieść rękę. Jesteśmy w punkcie podjęcia uchwał. Projekt uchwały nr 15 łamane na 112 łamane na 220 z dnia 20 24 marca 2020 roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy miasta Raciąż w 2020 roku. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę sprawdzić swoje urządzenia. Informuję, że projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Projekt uchwały 15/113/2020 rok Rady Miejskiej w Raciążu z dnia 24 marca w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Raciąż. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Informuję, że projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Projekt uchwały nr 15/114/2020 rok Rady Miejskiej w Raciążu z dnia 24 marca 2020 roku w sprawie zmiany w uchwale budżetowej Gminy Miasta Raciąż na rok 2020. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Informuję, że projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. W związku z tym, że kolejnym punktem jest zamknięcie obrad, ja jeszcze raz z tego miejsca dla wszystkich mieszkańców, <clears throat> którzy oglądają nas za pośrednictwem internetu, chciałem przekazać tą informację. Zostańmy w domu, dbajmy o siebie, reagujmy na wszystko, tak żebyśmy mogli przejść ten ciężki czas, który tak naprawdę pan burmistrz mówi, czy pamiętamy. Nie pamiętamy, chyba znamy tylko z jakichś filmów katastroficznych, żebyśmy mogli przejść w zdrowiu, żebyśmy się mogli w normalnych warunkach spotykać. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam nadzwyczajne posiedzenie 15. sesji Rady Miejskiej. Dziękuję.